W dniu dzisiejszym stanowisko kierowania komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Jaworze przyjęło zgłoszenie o zdarzeniu drogowym na drodze wojewódzkiej relacji Złotoryja-Jawor. W wyniku zdarzenia drogowego tragicznego trzy osoby poniosły śmierć, jedna osoba została odtransportowana lotniczym pogotowiem ratunkowym do szpitala. Działania straży polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia i wsparcia działań medycznych zespołowi ratownictwa medycznemu. Lekarz, który przybył na miejsce zdarzenia, stwierdził zgon trzech osób. Jedna osoba, tak jak wcześniej powiedziałem, odtransportowana do szpitala. W tej chwili prają, trwają do, prace dochodzeniowe policji. Policja przejęła teren działań, strażacy, jak również pogotowie ratunkowe będziemy sukcesywnie odjeżdżać z miejsca zdarzenia.
Ze wstępnych ustaleń poczynionych na miejscu zdarzenia wynika, iż mężczyzna kierujący pojazdem marki Audi z nieustalonych przyczyn stracił panowanie na łuku drogi nad prowadzonym pojazdem i uderzył w drzewo. Na miejscu prowadzone są czynności z udziałem technika kryminalistyki, z grupa dochodzeniowo-śledcza, biegły z zakresu wypadków drogowych, a także prokurator. Prowadzimy czynności mające na celu ustalenie przyczyny oraz wszelkich okoliczności tego tragicznego zdarzenia.